Widzowie, nagrywamy fil, fil z chomikiem, widzowie. No, obiecałem wam po prostu, więc... No po prostu nie z tej kabli. Nie, ani mi się właśnie nie idzie do domku. Za minutę pójdzie się. Gdzie idzie? Sorry, że tak kamerę źle widać. Coś to coś mi się stało z kamerą. No chyba widać, co widzowie? Powiedzcie mi. Ałaj! Szogunie. Szogun, patrzcie na Szoguna. <laughs> Ej, to... Ej, pokażę wam iluminację. Lila. Bo zaraz jest koniec odcinka. Czekaj. Jednym palcem zrobić? Sobie jest następny odcinku. Pa!